Jak prawidłowo postępować ze zużytym oświetleniem? Czy wiesz, jak prawidłowo postąpić ze zużytym oświetleniem? Za nieprawidłowe postępowanie grożą kary sięgające 500 tysięcy złotych. Na szczęście łatwo ich uniknąć, korzystając ze strony www.zużyteoświetlenie.pl, poprzez którą nie tylko złożysz zlecenie indywidualnego odbioru zużytego oświetlenia, ale która zawiera też wiele cennych dla Ciebie informacji. Czym jest zużyte oświetlenie? To zużyte źródła światła, zużyte oprawy oświetleniowe i zużyte elementy sterowania oświetleniem. A w naszych domach to wszelkiego rodzaju zużyte świetlówki, żarówki LED, żyrandole, kinkiety i lampki biurkowe oraz nocne. Nie możemy też zapomnieć o łańcuchach choinkowych, one też należą do zużytego oświetlenia. W ElektroEko możesz złożyć zlecenie bezpłatnego odbioru zużytego oświetlenia, bezpośrednio z miejsca jego wytworzenia lub jego magazynowania. Istnieje możliwość przekazania również pozostałego zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Wystarczy go wskazać w tym samym zleceniu. Jeśli podlegasz obowiązkowi prowadzenia ewidencji wytwarzanych odpadów, to jesteś zobowiązany do zarejestrowania się w bazie danych o odpadach, w skrócie BDO, i do rejestrowania karty przekazania odpadu, w skrócie KPO, za każdym razem, kiedy przekazujesz odpad. Na KPO, które należy zarejestrować w BDO jeszcze przed rozpoczęciem transportu zużytego oświetlenia, wskazujesz wszystkie kody wytwarzanych odpadów oraz ich masę. KPO stanowi jedyne poświadczenie, że zużyty sprzęt oświetleniowy został we właściwy sposób zagospodarowany, a Ciebie chroni przed ewentualnymi karami pieniężnymi. Przed przekazaniem zużytego oświetlenia z opraw należy wyjąć źródła światła. Już nie świeci, oddaj do elektrośmieci.